Program Fakt Live. Ja nazywam się Agnieszka Burzyńska, a z nami jest już Marek Sawicki, Koalicja Polska, P S L, były minister rolnictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaczynamy od sondaży. Z jednej strony mamy miliony złotych rozdawane przez ekipę rządzącą swoim kolegom, a z drugiej strony mamy wzrosty w sondażach. trzy procent w kantarze dla Faktów T V N. Frustrujące?
Nie, pani redaktor, nie frustrujące. Jest to taka rzeczywistość, jaką mamy po ośmiu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Mamy rządowe media. Ze smutkiem zauważam, że także coraz częściej media komercyjne są pod dużym wpływem spółek, wpływem spółek Skarbu Państwa. I mamy przesyłany materiał i obraz tylko i wyłącznie korzystny dla strony rządzącej i nawet jakaś racjonalna krytyka, ocena niestety nie jest w stanie się przebić. Złoty deszcz PiSowi spadł w ubiegłym tygodniu ze strony stacji T V N, więc złoty deszcz polityczny, więc tu widać wyraźnie, że takie podlewanie tego typu sosem polityki no, sprawia, że, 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 że PiS utrzymuje poparcie.
Ale dlaczego złoty deszcz polityczny? Bo ja mam wrażenie, że tutaj w tym temacie media publiczne, no tak się mówi, brzydko przegrzały ten temat, po prostu dosyć ohydnie łącząc papieża razem z tragedią posłanki Magdaleny Filiks i jej syna. I tak naprawdę już dzisiaj, jak oglądamy wiadomości, to tego tematu nie ma.
Otóż, pani redaktor, media publiczne, media rządowe, bo to trudno nazwać publicznymi, one są ukształtowane od kilku lat tylko w taki sposób, żeby dzielić, polaryzować i wypychać wszystko, co na scenie politycznej jest pośrodku. Więc jest główny przeciwnik i główny wróg, to jest zjednoczona rzekomo opozycja, która zjednoczona nigdy być nie powinna. I z drugiej strony mamy jedynie słuszną władzę, jedynie słuszne rządzących, którzy rozdają nie swoje pieniądze, tylko że obywatele nie wiedzą, że obywatelom rozdają, że tak powiem, resztki z pańskiego stołu, a sami biorą najważniejsze frukta, więc tutaj trzeba, mówię, tu jakiegoś wielkiej ofensywy, ale już takiej pochodzenia od domu do domu i rozmów z Polakami, żeby po prostu zwyczajnie te kłamstwa, które są sączone w rządowych mediach, odkłamać.
No, szef P S L-u prowadzi taką ofensywę i zupełnie nieskuteczną w tymże wspomnianym sondażu P S L dwa procent.
Otóż, pani redaktor, naprawdę ja się nie fascynuję, że tak powiem, notowaniami ośrodków kształtowania opinii publicznej.
Wiedziałam, że pan to powie.
Oczywiście, że tak, jest to nie, nie jest to rzecz nowa. Jestem obserwatorem i uczestnikiem tych działań od trzydziestu lat i zawsze na kilka miesięcy przed wyborami P S L ma notowania na poziomie jednego do dwóch procent, potem okazuje się, że inne partie z Sejmu wypadają, a P S L jest. Więc ja nasze notowania, gdzie równolegle widzę w innych badaniach w siedem, powyżej siedmiu procent, a tutaj mamy dla T V N-u dwa, dla was trzy, więc chcę wyraźnie podkreślić, że to są, to są naprawdę ośrodki kształtowania opinii publicznej, a nie, a nie sondażownie.
Sojusz z Szymonem Hołownią, jakie ma notowania przynieść? Na co, na co liczycie?
Panie redaktor, ja jestem przekonany, że jeśli będziemy to prawidłowo prowadzili, tak jak do tej pory przez ostatnie kilka miesięcy, to ten projekt ma szansę zająć pierwsze miejsce w wyborach w październiku tego roku, że jesteśmy w stanie przegonić Koalicję Obywatelską, a wtedy także pokonać i w, w polu zostawić Prawo i Sprawiedliwość. Więc taki jest cel i wydaje mi się, że powoli, powoli będziemy to budować.
No dobra, tylko zejdźmy, zejdźmy na ziemię, dobrze? Zejdźmy na ziemię, pokonanie.
Może, może panią to, może panią to bawi, ale powiem szczerze, ja też chodzę po ziemi i spotykam się z ludźmi tego duopolu politycznego i tego konfliktu, który mamy dzisiaj także z racji z jednej strony Szczecina, z drugiej strony Jana Pawła drugiego, ludzie zwyczajnie mają dość. Chcą rozmawiać. Jeśli, jeśli chce pani mówić o sondażach, to dla mnie wiarygodnym sondażem była Rzeczpospolita sprzed trzech dni, gdzie był artykuł na temat programów mieszkaniowych różnych partii i tam okazuje się, że program P S L uzyskał największe poparcie, choć dziwnym trafem pani redaktor pisząca ten artykuł i, i, i opisująca te badania opinii publicznej nie wspomniała, czyjego autorstwa był ten program, a więc półtora procent kredyt hipoteczny i sto tysięcy złotych wkładu własnego gwarantowanego przez państwo dla, na pierwszy dom, na pierwsze mieszkanie. Inne programy zostały politycznie i partyjnie oznaczone, a ten był tylko zbadany, ale już pani redaktor nie, nie oznaczyła, czyj to program.
Panie ministrze, panie ministrze, tylko problem chyba leży zupełnie gdzie indziej, bo rzeczywiście Polakom się podobają niektóre programy, zapytani w takich sondażach o, o konkretne sprawy odpowiadają zupełnie inaczej, ale później jednak w tych sondażach partyjnych stawiają na Prawo i Sprawiedliwość, a był jeszcze jeden taki najbardziej dla opozycji chyba niepokojący sondaż, że Polacy przede wszystkim nie wierzą w zwycięstwo opozycji i że większość Polaków uważa, że po prostu wygra PiS.
No to wracamy do mojego pierwszego zdania. Jeśli mamy do czynienia z mediami rządowymi i z drugiej strony coraz częściej media komercyjne, czerpiące coraz szerzej, że tak powiem, z promocji różnego rodzaju wsparcia ze strony spółek Skarbu Państwa ukształtowują opinię publiczną w takim, a nie w innym kierunku. I jeśli zamiast mówić właśnie o programie mieszkaniowym, czy mówić o naszych propozycjach dotyczących chociażby zatrudnionych i drugiego etatu, gdzie proponujemy, żeby zwolnić z opłat, z podatków, z danin, to my rozmawiamy właśnie o polaryzacji sceny politycznej na zasadzie tu wydarzenie ze Szczecina, tam wydarzenie z Watykanu i jeśli jest temat politycznie nośny, no to się obijamy kłonicami, nie mówiąc o tym, co potrzebne jest zwykłemu obywatelowi. A dzisiaj wiemy, że najważniejsze dla ludzi to jest to, że inflacja mierzona to jest osiemnaście i pół procent, a inflacja płacona z portfela przekracza dwadzieścia pięć procent. I to ludzie doskonale wiedzą i o tym trzeba z ludźmi rozmawiać. I jeszcze proponujemy wzrost gospodarczy i wyjście z tego wszystkiego chociażby poprzez program mieszkaniowy, czy poprzez program Praca się opłaca, czy poprzez kwestię odblokowania Krajowego Planu Odbudowy, to gdybyśmy o tym w mediach także rządowych prowadzili debatę, to, jest, to wygramy. Natomiast jeśli już będziemy prowadzili debatę o tym, co polaryzuje i wprowadza napięcie polityczne, no to wtedy wygrana jest naprawdę trudna.
Panie pośle, pan powiedział, z Tuskiem przegramy, dlatego idziemy z Szymonem Hołownią. Zabrzmiało okrutnie, ale dlaczego?
Panie redaktor, a jak, dlaczego ja mam w każdym programie, że tak powiem, promować konkurencję polityczną? Jeśli dogadujemy się z Szymonem Hołownią, to jest to nasz naturalny w tej chwili partner i z nim budujemy program. Natomiast Donald Tusk buduje własny program, ja mu w tym nie mam zamiaru przeszkadzać, natomiast też nie mam zamiaru go promować w żaden sposób. Więc jeszcze raz podkreślam, Donald Tusk i Jarosław Kaczyński proponują i uczestniczą w debacie o przeszłości, natomiast Kosiniak-Kamysz i Hołownia proponują debatę o przyszłości. I to o założeniach programowych już kilka zdań powiedziałem. Mogę temu poświęcić kolejne dwie godziny.
Ale ja chciałam jeszcze dopytać, dlaczego, dlaczego z Tuskiem ten projekt nie miałby, nie miałby po-, szansy na powodzenie?
Panie redaktor, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki czy do tej samej wody. I, i chcę zwrócić uwagę, że my już ten program żeśmy przećwiczyli razem w dwa tysiące osiemnastym roku i, i, i drugi raz powtarzanie tego samego błędu nie gwarantuje sukcesu, tak uważam. Więc ta, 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 ta koncepcja budowana przez Kosiniaka-Kamysza od dwa tysiące dziewiętnastego roku Koalicji Polskiej i budowania solidnego, solidnej centroprawicy jest w mojej ocenie koncepcją lepszą. Jeszcze raz podkreślam, Polska od dwa tysiące piątego roku podzielona na popisowy obóz i dlatego czas najwyższy zaproponować coś innego.
Czy Agrounia i Porozumienie dołączy do koalicji, Koalicji Polskiej?
A tego nie wiem, to przecież to nie jest kwestia tylko naszej woli czy naszego zaproszenia, to jest kwestia także ich. No, oni na razie budują własny projekt, więc przyglądamy się temu, kibicujemy, natomiast bo czym, czym więcej głosów odebranych Prawu i Sprawiedliwości, tym lepiej.
No tak, tylko mówimy tutaj o potrzebie jednak blokowania się, bo wiadomo, jak się skończyło rozdrobnienie i jeżeli małe partie nie wejdą do Sejmu, to po prostu zabraknie głosów.
No to pani redaktor, to, to, my, to my zrobiliśmy ten pierwszy ważny krok, bo budujemy wspólną listę, wspólną listę spraw i jeśli tym środowiskom akurat ta wspólna lista spraw odpowiada, to zapraszamy, bo ze zdumieniem zauważyliśmy, kiedy ogłaszamy wspólną listę spraw, to w kwestiach chociażby takich jak kwestie mieszkaniowe i odzywa się Lewica i odzywa się Donald Tusk. Jeśli zgłaszamy kwestię emerytury wdowiej, to Lewica też swój projekt rusza w teren i zbiera podpisy. No więc widać wyraźnie, że można wokół wspólnej listy budować, wspólnej listy spraw, budować koncepcję rządzenia opozycji po wyborach. Natomiast trudno, żeby dzisiaj tak szeroka opozycja budowała jedną listę wyborczą, bo to po prostu zwyczajnie jest askuteczne.
Borys Budka mówi wręcz, znaczy coś zupełnie innego, że jeszcze przyjdzie czas na to, żeby P S L, Szymon Hołownia dogadali się z Koalicją Obywatelską, z Platformą Obywatelską, coś na zasadzie, no sparafrazuję, przyjdziecie do płota i jakoś się dogadacie gdzieś tam w okolicach czerwca.
Ale Borys Budka się nie myli. Przyjdzie taki czas i z pewnością się dogadamy po wyborach, bo ja jestem przekonany, że te dwa...
Ale ja mówię o czasie przedwyborczym.
Więc no to to jest, niech, niech już Borys Budka nie tkwi w atmosferze życzeniowej, bo ja też cały czas chciałbym być piękny i młody, ale wiem, że piękny mogę być, młody już nie. W związku z tym buduję to, co jest realne. Więc jeśli Borys Budka uważa, że da się zbudować listę tak szeroką, że będzie od Biedronia do Pasonia, czyli od skrajnej lewicy do konserwatystów z P S L-u, no to zwyczajnie po prostu nie odczuwa realiów i potrzeb także elektoratu, wyborców.
To znaczy politycy Platformy mówią, że chłopy w tej chwili licytują, tak? Licytuje też Szymon Hołownia jakąś tam swoją pozycję, a gdyby ten projekt miał zakładać...
Pani redaktor, i chłopy licytują, i, i chłopy licytują, i baby licytują. To jest normalna rzecz, że w polityce ta licytacja trwa, więc jeśli, jeśli oni tak opowiadają, to, to oni też licytują, więc wszyscy licytują i naturalną rzeczą jest, że różnorodna opozycja nie zagoni się do takiego przysłowiowego wspólnego kotła, jak zrobił to Kaczyński z Ziobrą i, i z Gowinem, bo, bo to jest po prostu zbyt daleko nam do siebie.
A gdyby to miało być tak, że właśnie w tym czerwcu dogadujecie się z Platformą, Szymon Hołownia, wy i Platforma Obywatelska, a Lewica idzie osobno, tak? Bo zresztą trochę widać, że, że Lewica chce iść osobno.
Panie redaktor, jeśli Lewica chce iść osobno, to oczywiście im życzymy powodzenia. Jeszcze raz podkreślam, nie po to tworzymy projekt wspólnie z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, żeby w czerwcu z tego projektu schodzić i zawracać w stronę Koalicji Obywatelskiej. Proszę zwrócić uwagę, że Koalicja Obywatelska przejęła całkowicie lewicowy program i hasła lewicy częściej są eksponowane niż dawne hasła konserwatywne czy, czy, czy liberalno-konserwatywne Koalicji Obywatelskiej, więc tutaj widzimy zbieżność projektową, programową, natomiast widać wyraźnie, że jeśli chodzi o Koalicję Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Koalicja Polska P S L, tu też jest pewne porozumienie i, i dajmy już spokój sobie z opowiadaniem o jakiejś jednej wspólnej wielkiej liście. Wiemy, że będą co najmniej trzy listy, jeśli nie dojdzie jeszcze do budowania kolejnych, więc róbmy to, co jest możliwe, a nie to, co jest życzeniowe.
Panie, panie pośle, na koniec chciałabym zapytać o inflację. Wczoraj, wczoraj dowiedzieliśmy się, że jest ona no, kosmiczna właściwie. Czy jest jakaś szansa, żeby ceny żywności spadły?
Panie redaktor, tak, jest taka szansa. Trzeba odsunąć ten rząd od władzy, trzeba czym prędzej odblokować środki z Krajowego Planu Odbudowy, bo wtedy mielibyśmy przynajmniej czterdzieści procent tych środków na inwestycje w energię odnawialną, a przypomnę, że dzisiaj energia odnawialna jest na poziomie jednej trzeciej ceny energii konwencjonalnej. Jeśli patrzymy na statystyki i na dane chociażby z ostatnich dwóch miesięcy, to Polska ma najdroższą energię elektryczną wśród państw europejskich. W związku z tym, jeśli nie będzie inwestycji w energię odnawialną, to nie będzie obniżenia kosztów produkcji. Mało tego, dzisiaj gospodarstwa prowadzące produkcję zwierzęcą już powinny być zaopatrzone w biogazownię właśnie z tych środków Krajowego Planu Odbudowy i produkować oprócz żywności, także produkować ciepło, prąd i, i dodatkowo zarabiać, a wtedy koszty produkcji zdecydowanie się obniżą i będzie szansa na niższe ceny również na półkach.
No, wiatraki zostały odblokowane. Kiedyś Waldemar...
No pani żartuje, pani żartuje. No niech, niech, niech pani nie obraża mojej inteligencji, bo jeśli, jeśli z dziewięćdziesięciu dziewięciu procent kraju odblokowano dwa i pół procent, to rzeczywiście zapowiada się wielki boom i, i wykorzystanie na wiatraków. No ja powiem tyle, że, że, że rzeczywiście PiS dmucha mocno, ale chyba w odwrotną stronę.
A dlaczego ta odległość ma taką, takie znaczenie?
Dlatego, że to jest po prostu pole, pole koła. No jeśli promień zwiększa się o dwieście metrów, to z,
Ale czy właśnie czy te dwieście metrów aż robią taką różnicę?
no, z siedmiu, z siedmiu procent, które można byłoby uwolnić pod inwestycje wiatrakowe powierzchni kraju, zostaje tylko trzy. Więc tak oto ma różnicę. No.
I, i, i po prostu zwyczajnie nie będzie, nie będzie gdzie tego postawić.
No trzy to zawsze wie-, trzy to zawsze więcej niż nic.
Nie, no trzy to zawsze więcej niż zero przecinek pięć, oczywiście, że tak, ale ja jeszcze raz powtarzam, że dzisiaj gdybyśmy chcieli mieć tani prąd, tanią energię, to w każdej gminie powinno być przynajmniej dwa wiatraki, dwie biogazownie i resztę uzupełniamy fotowoltaiką. Jesteśmy samowystarczalni energetycznie i mamy energię, jeszcze raz podkreślam, o je-, na poziomie jednej trzeciej ceny energii konwencjonalnej. Na pewno byśmy szybko zeszli już z tego, co jest w tej chwili, a od dwa tysiące szesnastego roku y, energia wiatrowa zablokowana. Od stycznia ubiegłego roku, lutego, jak się zaczęła wojna rosyjska w Ukrainie, zablokowane inwestycje w fotowoltaice, praktycznie nic się, wiele, wiele się nie dzieje. Więc mamy sytuację, w której ten rząd chce zablokować Polakom dostęp i blokuje skutecznie dostęp do taniej energii. A to sprawia, że inflacja jest wysoka, to sprawia, że ceny żywności czy ceny innych produktów są także wysokie.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był Marek Sawicki, poseł Koalicji Polskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A dziś to już wszystko. Ja bardzo Państwu dziękuję za uwagę, za komentarze i zapraszam na poniedziałek na godzinę dwunastą.